Siemaneczko ziomeczki, mam dla was fajnego i ciekawego newsa, a więc bez zbędnego owijania zapraszam do oglądania. W tym newsie chciałbym opowiedzieć o filmie, który dzisiaj się pojawił na kanale W O T Polska. W trzeciej sekundzie można dostrzec jakieś czasopismo o mechanice, ale spójrzmy na kod kreskowy, na którym została umieszczona data i pewną łatka, która właśnie według tej daty ją wprowadzono. Wnioskować po tym można, że coś się za tym kryje. Tak jest to easter egg, ale idziemy dalej. Siódma sekunda materiału, widzimy teraźniejszy garaż oraz coś jeszcze. Jest to chyba nowa odświeżona wersja starego, bardzo starego garaż, który był w wodzie. Podsumowując, myślę, że to wszystko się jakoś łączy. Osobiście uważam, że chodzi o jakiś event, który będzie miał miejsce dwudziestego dziewiątego marca bieżącego roku. Będą to może wyścigi czołgów, jak to było kiedyś z Chaffikami. Może to być jakiś tryb, na przykład powrót do przeszłości albo jakiś Battle Royale, jak to jest N P w Fortnite. Jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej, śledźcie inne kanały o tematyce W O T A. Z góry dziękuję za oglądanie. Jeżeli taka forma materiałów wam się spodobała, to aby pojawiała się dalej, zostawcie pięć łapek w górę. Dzięki za oglądanie.